Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj łopatka wołowa w sosie musztardowo-śmietanowym z ziołami. Mięso niezwykle proste i niezwykle sprawne w przygotowaniu. Świetny pomysł na przykład na weekendowy obiad. Jest także bardzo uniwersalne, dlatego że sprawdzi się zarówno na ciepło, jak i na zimno. A jeśli chodzi o samą teksturę i smak, to jest naprawdę przepyszne, a mięso jest soczyste i bardzo aromatyczne. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv, gdzie ja serdecznie zapraszam. A za chwilę pokażę, jak przygotowuję tę pieczeń, do czego również bardzo serdecznie zapraszam. Zaczynam od przygotowania naczynia żaroodpornego. Może to być także brytfanka. I delikatnie je natłuszczam, ja olejem roślinnym. Gotowe i teraz czas na mięso. Mięso umyłam i osuszyłam. To jest łopatka wołowa w jednym ładnym, zwartym kawałku. Jeśli chodzi o wagę, to to mięso waży 1,20 kg. Teraz delikatnie natłuszczam je olejem. Teraz sól. Podobno wołowiny nie można solić przed obróbką termiczną. Jeśli jest to dłuższy czas leżenia mięsa w soli, to pewnie tak, bo ona wyciągnie tę wilgoć. Natomiast ja ją przypruszam solą i od razu za chwilę wstawię do nagrzanego piekarnika. Piekarnik właśnie nagrzewa się do 180 stopni Celsjusza, zatem mięso od razu będzie się piekło. Teraz czarny, świeżo mielony pieprz. Jeśli chodzi o ilość, to naprawdę według uznania. Ja po prostu przypruszam przyprawami mięso z wierzchu, tak żeby było pokryte dość cienką warstwą przypraw. I na koniec zioła prowansalskie. I przyprawy dociskam, tak wcieram w mięso. Łopatkę tą stroną z przyprawami do dołu układam w naczyniu żaroodpornym. I tak samo doprawiam z drugiej strony. Przyprawy także dociskam i mięso jest gotowe. I to już jest opcjonalne, ale ja jeszcze z wierzchu skropię je naprawdę niewielką ilością oliwy z oliwek, tak dla smaczku. No i teraz jest gotowe do wstawienia do piekarnika, tylko zanim wstawię je do pieczenia, podleję je niewielką ilością zimnej wody.
Ja dodałam jakieś 80 ml, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby na dnie naczynia była woda, więc ilość tejże wody zależy od wielkości naczynia, w którym będziemy piec mięso. Wstawiam do nagrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu przez jakieś półtorej godziny. Półtorej godziny, bo tak wychodzi z wagi mojego mięsa. Gdybyście mieli mniejszy kawałek, no to oczywiście trochę krócej, większy trochę dłużej. Co jakiś czas systematycznie mięso podlewam wodą. No i kiedy minie te 90 minut, wrócę i pokażę, co dalej. Minęło 40 minut. Mięso wygląda tak. Widać, że woda z dna naczynia odparowała. Uzupełniam ją teraz kolejną porcją wody. Dolewam kolejne 100 ml zimnej wody i piekę dalej. Co jakiś czas zaglądam do piekącego się mięsa i sprawdzam, czy woda nie wyparowała. Jeśli wyparowała, to systematycznie ją uzupełniam, podlewając mięso. Minęło 90 minut. Mięso wygląda tak. Wyjmuję je teraz z piekarnika. Mięso smaruję teraz jakąś gładką musztardą. Ja dodaję dwie łyżki. Gotowe i ponownie wstawiam do piekarnika, tym razem na 30 minut. Po 30 minutach mięso wygląda tak, musztarda ładnie się zapiekła. Wyjmuję je teraz z piekarnika i szykuję sos. Mięso polewam płynem z dna naczynia, po czym wyjmuję je i przekładam na przygotowany obok talerz. Absolutnie go teraz nie kroję, tylko pozwalam mu odstać. Można pod przykryciem na przykład z folii aluminiowej, tak żeby mięso mocno nie przestygło. Mój przyszły sosik przelewam do garnka. Naczynia jeszcze nie myję, za chwilę będzie mi potrzebne. I ponieważ dodawałam tutaj już musztardę, to zrobię po prostu sos musztardowy. Dodaję kolejną łyżkę musztardy. Garnek stawiam na gaz, włączam grzanie. Do naczynka dodaję taką solidną łyżkę mąki pszennej. Dwie łyżki śmietany do zup i sosów. W moim przypadku jest to gęsta osiemnastka. I rozprowadzam mąkę w śmietanie, tak żeby powstała gładka masa bez grudek. I cały czas mieszając wlewam do gotującego się płynu.
I doprowadzam sos do zagotowania. Kiedy się zagotuje, wyłączam grzanie i doprawiam go do smaku. Oczywiście jeśli tego wymaga. Zatem najpierw sprawdzam smak sosu. Smaki są tutaj bardzo zdecydowane, zatem ja dodam tylko łyżkę śmietany oraz łyżeczkę masła. I sosik gotowy. Mięso podczas szykowania sosu stało pod przykryciem. Przekładam je teraz ponownie do naczynia żaroodpornego i polewam sosem. Przykrywam i jeśli nie planuję podawać od razu, to wstawiam jeszcze do ciepłego piekarnika. On całkowicie nie wystygł i w ten sposób mięso czeka na swoją kolej. Jeśli chcę podawać od razu, to zostawiam w sosie na jakieś 5-10 minut, aby smaki ładnie się przegryzły. Dzięki temu mięso będzie bardziej soczyste. I gotowe. Mięso jest mięciutkie i soczyste w środku. Właściwie piekę je tak długo, aż osiągnie pożądaną miękkość. No i kiedy jestem gotowa, aby je podawać, kroję je w dowolnej grubości plastry. Polewam sosem i posypuję posiekaną natką pietruszki. I gotowe. Mięciutka, soczysta i dobrze doprawiona wołowina w dość stanowczym w smaku sosie już na stole. Jeśli chodzi o sposób podania, to ja najchętniej podaję ją z kluseczkami francuskimi lub półfrancuskimi, ale świetnie będzie smakować także z kluskami drożdżowymi na parze, czy po prostu z ziemniakami lub pieczywem. Do tego ulubiona jarzynka. W naszej wersji najczęściej są to buraczki lub marchewka, albo po prostu kiszony ogórek i naprawdę sycący posiłek gotowy. Mam nadzieję, że tak przyrządzona wołowina przypadnie Wam do smaku. Robi się ją naprawdę bardzo szybko. To znaczy, jeśli chodzi o czas poświęcony na przygotowanie tego dania, bo to naprawdę tylko kilka czynności na początku, a później piecze się właściwie sama. Moja jest gotowa, podaję ją na stół i na koniec jak zawsze życzę smacznego.